Radio Warmia Barczewo. Radio Warmia Barczewo.
Dzień dobry Warmio, dzień dobry Barczewo. Mili słuchacze, z nami w studiu jest już gość, wyczekiwany gość, pani Anita Karnacewicz, dyrektor przychodni, Miejskiej Przychodni Zdrowia w Barczewie. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Pani dyrektor, spotykamy się po jakimś czasie już nierozmawiania ze sobą na temat przychodni, a przyciągnęło nas tutaj do siebie bardzo ważna informacja, prawda? Bo cały czas nasza przychodnia się rozwija, mamy nowe usługi i teraz jest właśnie też nowość w naszej przychodni.
Tak, mamy możliwość bezpłatnych szczepień przeciwko pneumokokom dla mieszkańców powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia z grupy ryzyka w ramach szczepień finansowanych ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia.
Mhm. I dla kogo te y, szczepienia są przeznaczone i dokładnie jakbyśmy mogli się dowiedzieć o tym.
Choroby pneumokokowe stanowią poważne zagrożenie, szczególnie dla starszych osób i z obniżoną odpornością. Szczepienia przeciw pneumokokom dla tej grupy są kluczowym elementem w zapobieganiu poważnym komplikacjom zdrowotnym. Chronią między innymi przed zapaleniem płuc, zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych i sepsą pneumokokową. W tej chwili szczepienie to jest dla szerokiej grupy pacjentów na tak zwane wyciągnięcie ręki i warto skorzystać z tej możliwości. Co pacjent musi zrobić?
Mhm.
Umówić się na wizytę do lekarza P O Z. Zapytać lekarza, czy jest w grupie osób, które zostały objęte rządowym programem darmowych szczepień.
Mhm.
Ta grupa osób, e, którym należy się ta refundacja, to jest pacjenci powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, którzy po, mają przewlekłą chorobę serca, przewlekłą chorobę wątroby, przewlekłą chorobę płuc, cukrzycę, implant ślimakowy, jak również uogólnioną chorobę nowotworową, białaczkę i wiele innych schorzeń, które również kwalifikują się do takiego bezpłatnego szczepienia. Co później, jeżeli już jesteśmy w tej grupie?
Lekarz wypisuje receptę. Recepta przysługuje dla tych pacjentów za tak zwane zero złotych, pod warunkiem, że na recepcie jest takie wskazanie oznaczone literką S.
Mhm.
Pacjent realizuje receptę w każdej aptece. W każdej aptece można zrealizować tą receptę na ym, bezpłatną szczepionkę i z tą szczepionką udaje się do Miejskiej Przychodni Zdrowia w Barczewie i my tego pacjenta w ramach tego programu szczepimy na pneumokoki.
Mhm. Czy ten program już teraz wszedł, czy...
Tak, już mamy ten program.
Mhm.
Od poniedziałku funkcjonuje i wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.
Mhm.
To jest dla Państwa bezpieczeństwa, żeby jeżeli już nam się trafi jakaś choroba, a w wieku powyżej sześćdziesiątym piątym rokiem życia wiadomo, że o wiele łatwiej o jakiekolwiek infekcje, to na pewno będzie łatwiej przez to każdemu przejść.
Mhm. Czy też są jakieś terminy, czy limity, ile osób może y, taką szczepionkę otrzymać, albo y, ta refundacja będzie miała jakiś y, termin ważności, że tak powiem, czy, czy jest to ciągły cały czas od tego momentu?
Jest od tego momentu funkcjonuje cały czas. Nie mamy informacji o końcu tego programu szczepień, więc im szybciej ten pacjent się zdecyduje, tym szybciej będzie objęty takim szczepieniem i ochroną przed powikłaniami w trakcie choroby.
Mhm. No tak.
Co jest ważne, taki pacjent posiadając tą szczepionkę może codziennie zaszczepić się w przychodni. Przychodnia jest czynna do osiemnastej, więc zapraszamy tych pacjentów każdego dnia ze szczepionką do zaszczepienia się.
Mhm. Panie dyrektor, ogólnie jest sporo tych, tych szczepionek ostatnimi czasy, bo i H P V, i dla dzieci, i dla młodzieży, no ale to akurat ta, ta, o której teraz mówimy, to nie, ale yy, i na COVID jeszcze cały czas szczepionki są aktualne, prawda?
Tak. Tak, jest niestety bardzo mało już pacjentów, którzy chcą się zaszczepić na COVID, ale na grypę cały czas się szczepimy na grypę i tak samo jak na grypę można się również na te pneumokoki zaszczepić.
Mhm. Ale na grypę cały czas się szczepimy, tak? Mhm.
I tak jak powiedziałam, przychodnia realizuje wiele różnych programów dla pacjentów.
Mhm.
Co jest ważne, jest program opieki koordynowanej, czyli dla pacjentów, którzy są ze schorzeniami kardiologicznymi. Wówczas taki pacjent może w przychodni dostać o wiele większą pulę badań dla takiego pacjenta zakwalifikowanego do tej opieki kardiologicznej niż każdy inny pacjent.
Mhm.
Dodatkowo echo serca, holter, konsultacja z kardiologiem, alergologiem czy endokrynologiem i to jest wszystko w ramach tej opieki koordynowanej. Wczoraj ktoś zadał mi pytanie odnośnie badań Dopplera. <clears throat> Proszę Państwa, badania Dopplera są właśnie w ramach opieki koordynowanej, jeżeli pacjent jest zakwalifikowany przez swojego lekarza P O Z do takiego programu opieki koordynowanej, czyli występują u niego schorzenia, które go do tego kwalifikują.
Mhm. Mhm.
Jest zrobione to po to, ten program, aby skrócić kolejki do specjalistów, bo zdajemy sobie sprawę, że teraz nie ma problemu, żeby dostać skierowanie do specjalisty, ale problem pojawia się krok dalej, czyli z dostępnością tego specjalisty dla pacjenta, czyli te kolejki są bardzo długie, a z reguły nie mamy tyle czasu, żeby spokojnie z tą chorobą czekać w tej kolejce.
Mhm.
Dlatego jeżeli ktoś ma takie problemy kardiologiczne i jest zakwalifikowany do tego programu, to u nas takie badania i dostęp do takiego lekarza jest o wiele szybszy niż w innych poradniach specjalistycznych już, gdzie możemy takiego lekarza dostać. Więc ważną rzeczą, Doppler tętnic szyjnych robimy w ramach opieki koordynowanej i można go zrobić u nas w przychodni.
Mhm.
Doppler kończyn dolnych nie mamy je możliwości zrobienia takiego badania w przychodni. Na Dopplera kończyn dolnych wysyłamy pacjenta do y, przychodni, y, z którą mamy podpisaną umowę i tam taki pacjent takie badania y, otrzymuje. Jeżeli by ten zakres w opiece koordynowanej się zwiększył, to też będziemy Państwa o, to inform- o tym informować, ale to wszystko zależy od programów rządowych, jakie aktualnie Ministerstwo Zdrowia prowadzi i my do wszystkich tych programów się zapisujemy, chcemy brać w nich udział, bo chcemy, żeby Państwo byli dobrze zaopiekowani, zdrowi i żeby czuli się bezpiecznie we własnym domu z diagnozą, którą otrzymują.
Mhm. My, pani dyrektor, mamy y, jedyną przychodnię na całą naszą dużą gminę, więc y, są po prostu duże oczekiwania. Y, pani jest dyrektorem niecałe dwa lata y, i jak pani nawet tak ten początek sobie przypomni, to jest niby niedługo, a czas tak szybko leci, że to już, już jest dwa lata, prawie.
Jak w Pani ocenie też nasza przychodnia się zmieniła?
Ja myślę, że to jest e, ogromna zmiana. Mam nadzieję, że nie tylko ja tą zmianę widzę. Pierwsze pół roku to było y, bardzo ciężkie, bo jak Państwo sami pamiętają, byli lekarze, którzy się zwolnili, trzeba było czekać na nowych i to był te sześć, pierwsze sześć miesięcy był bardzo trudnym okresem.
Mhm.
Myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla wszystkich Państwa, bo Państwo chcieli mieć dostęp do lekarza, a y, jeszcze wypadło to w okresie bardzo wirusowym i zimowym, więc wszystko było y, utrudnione. No niemniej jednak posiadamy obecnie dwunastu lekarzy, w tym dwóch pediatrów, którzy specjalizują się w opiece nad y, małoletnimi. Myślę, że to są świetni specjaliści, którzy obecnie są zatrudnieni w Miejskiej Przychodni Zdrowia i oni są dla Państwa bezpieczeństwa i dla Państwa zaopiekowania. Że naprawdę robimy wszystko, żeby pacjent czuł się zaopiekowany, zdiagnozowany i wyleczony, a nie tylko przyjęty. Także to jest dla nas niezwykle ważne, żeby tak właśnie to się odbywało. Mam nadzieję, że te zmiany, które zaszły w tym czasie, są już dla wszystkich widoczne. Mamy systemy kolejkowe, telebimy, które informują o właśnie aktualnych programach zdrowotnych wyświetlane na korytarzach przychodni, że Państwo czekając na lekarza mogą również się z tym zapoznać.
Mhm.
Oprócz tego lekarz też ma obowiązek, jeżeli widzi, że pacjent się kwalifikuje do danego programu, to poinformować o tym pacjenta i go do tego programu zakwalifikować. Jakby to jest praca nas wszystkich pracowników w przychodni na tym, żeby Państwo mieli jak najlepszą opiekę. Mamy systemy kolejkowe, mamy wynikomat, że teraz Państwo już nie muszą podchodzić do rejestracji, żeby dostać swoje badania. Jeżeli ktoś w domu nie ma, tak, dokładnie, nie trzeba czekać.
Mhm. Nie trzeba czekać też znowu.
Jeżeli ktoś w domu nie posiada komputera czy drukarki, żeby móc te badania wydrukować, to wystarczy zeskanować kod, który jest dawany w momencie pobierania tych badań, przyjść do przychodni, przyłożyć ten kod i drukuje się Państwa wynik badań i jest on dostępny od ręki.
Mhm.
To też jest bardzo ważne. Więc to wszystko robimy dla Państwa.
Też jeżeli chodzi o gabinet zabiegowy, zabiegowy, tam jest też usprawniona um, sprawa.
Tak. Wcześniej był tylko jeden gabinet zabiegowy.
Mhm.
Teraz mamy dwa gabinety zabiegowe i trzeci, w którym pobieramy wymazy.
Mhm.
Czyli jeżeli lekarz ma jakieś wątpliwości, jest okres wirusowy i zanim pacjent przyjdzie na taką wizytę, to pani w rejestracji już informują, aby pacjent przyszedł wcześniej, dziesięć minut przed wizytą, żeby mm, zrobić taki wymaz, żeby było wiadomo, czy pacjent ma zwykłego wirusa, czy może grypę. Wówczas to leczenie też jest o wiele łatwiejsze i bezpieczniejsze dla pacjenta. To też jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm. Często się też pojawiało, pomimo tych wszystkich usprawnień i, i dużo nowości też w naszym, w naszej przychodni, bo przecież też sprzęt do, do U S G i to, co też pani dyrektor już wymieniła, no mówi się, że czasami jest ciężko się dodzwonić, ale czy to nie jest też związane właśnie z tym, jak dużo jest pacjentów, tak?
Tak,
Jak dużo osób próbuje się dodzwonić cały czas.
tak, pacjentów jest bardzo dużo, tak, to jest prawda, ale tak jak ja już wielokrotnie mówiłam i powtórzę jeszcze raz, to ta przychodnia to jest stary budynek, w którym cała ta sieć teleinformatyczna była kładzona lata świetlne temu.
Mhm. Mhm.
Jest absolutnie potrzebny remont i przeprowadzenie termomodernizacji budynku, żeby te sieci na nowo położyć, bo nawet mając centralę telefoniczną, która nie jest w pełni cyfrowa, również analogowa, i to, to jest bardzo ważne, że nie możemy niektórych rzeczy przeskoczyć. Tak jak Państwo się denerwują, że ktoś jest w kolejce dwudziesty yy, i nagle wypada z tej kolejki nie wiadomo czemu, albo jest pierwszy i nagle jest dwudziesty.
Mhm.
To wynika właśnie z tych błędów technicznych, yy, których nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. Co z...
To nie jest, tego się nie zmieni z dnia na dzień też.
Nie zmienimy tego z dnia na dzień.
Chociaż już powoli się metamorfoza przechodzi też i z, i, i z zewnątrz, ale te wszystkie jeszcze kabelki, że tak powiem, są przed wami, przed nami.
Tak. Tak, tak, są w ścianach i trzeba je wymienić. Co zrobiliśmy dla Państwa dodatkowo? Zatrudniliśmy dwie nowe osoby do rejestracji, żeby ten telefon był na bieżąco odbierany, żeby pacjent nie musiał w tej kolejce na linii oczekiwać, żeby znowu nie został przerzucony na koniec listy.
Mhm. Mhm.
Więc to takie rzeczy robimy dla Państwa. Nie mówimy o tym codziennie, ale jeżeli mam dzisiaj taką okazję, to chciałam Państwu powiedzieć, że my to wszystko robimy dla Państwa, dla, żeby poprawić jakość y, świadczonych usług w każdym zakresie.
No właśnie.
Dlatego to wszystko y, staramy się robić na bieżąco.
Mhm.
Na niektóre rzeczy potrzebujemy czasu i są niezależne tylko od nas. Teraz w tym roku ma ruszyć program dofinansowań do termomodernizacji. Przychodnia absolutnie do tego programu się przygotowuje. Jesteśmy już po audytach energetycznych. Kwalifikujemy się, możemy to zrobić i mam nadzieję, że przy wsparciu Urzędu Miasta i otrzymaniu również dofinansowania na wkład własny do inwestycji, bo ona będzie ogromna, będzie na pewno powyżej miliona złotych, żebyśmy mogli do tego przystąpić, to wszystko zrobić, o czym ja mówię, żeby i wymienić sieć teleinformatyczną, ocieplić budynek, wymienić stare okna, poprawić jakby jakość pod każdym zakresem.
Tak. A to też się dzieje, dzieje dzięki dobrej współpracy właśnie pani dyrektor z Urzędem Miasta, z burmistrzem Barczewa. Pani dyrektor, jeszcze częściowo już pani odpowiedziała na te moje tak prawie właściwie ostatnie pytanie. Co pani uważa za najważniejsze na taki plan, na przykład na, na bieżące kolejne lata, czy chociaż to, co jest najbliżej? Już częściowo pani też odpowiedziała, ale może jeszcze coś chciałaby pani uzupełnić.
Tak, y, najważniejsze w chwili obecnej Państwo widzieli, że zrobiliśmy y, już część, <clears throat> część elewacji z przodu budynku i ją dociepliliśmy, wymieniliśmy okna i to tak wszystko udało się dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miasta.
Mhm.
Bez tego byłoby nam bardzo trudno. Teraz y, mamy zaplanowane i y, już ten temat był poruszany na Społecznej Radzie Służby Zdrowia, że w momencie, kiedy budżet będzie już y, zamknięty, z, z, pan burmistrz y, określi, jaką kwotą dysponuje po zamknięciu budżetu, to y, liczymy na dofinansowanie, żeby dokończyć y, z przodu przychodni schody, tak, żeby one były bezpieczne i, i spełniały wszystkie wymogi dla pacjentów niepełnosprawnych, bo w tej chwili Państwo widzą, że chodniki są za wysoko osadzone, że ten pacjent ma problem, żeby wjechać wózkiem.
Mhm. Niepełnosprawny. Mhm. Mhm.
My chcemy to wszystko zmienić, te, zniwelować te problemy infrastruktury dookoła przychodni, żeby każdy pacjent, czy na wózku, czy o kuli, czy z problemami na jakimiś narządu ruchu, mógł się bezpiecznie dostać do przychodni. I tak, na początek chcemy dokończyć właśnie te schody, żeby z przodu przychodni, żeby spełniały wszystkie wymogi bezpieczeństwa, a później chcielibyśmy zrobić całą termomodernizację budynku, łącznie z panelami fotowoltaicznymi i w środku ze, z wymianą sieci teleinformatycznej.
Mhm.
I to wszystko jest w planie. Czekamy tylko na możliwość wystartowania w konkursach. Jeżeli tylko takie konkursy będą ogłoszone, to my jesteśmy gotowi, aby do nich przystąpić. Oczywiście bardzo ważne, nie zrobimy tego sami. Nie jesteśmy właścicielem budynku, tylko Urząd Miasta jest właścicielem budynku.
Tak.
Nie zrobimy tego sami. Ta współpraca między Urzędem Miasta a przychodnią zawsze była i to jest niezwykle ważne, żeby ona pozostała właśnie w takim zakresie, bo ja bez Państwa nie dam rady, Państwo bez przychodni też, więc po prostu musimy działać wspólnie dla dobra nas wszystkich.
Współpracować, tak. Mhm. E, bardzo dużo pozytywnych informacji. Widzimy te, te zmiany na plus i trzymamy kciuki, żeby dalej nasza przychodnia się super rozwijała. Widać tą pracę. Pani dyrektor, to może na zakończenie przypomnimy jeszcze o tych, o tej naj, naj, najnowszej, najświeższej jakby usłudze, czyli możliwości skorzystania z bezpłatnych szczepień.
Z bezpłatnej, yy, och, bezpłatna możliwość bezpłatnej ochrony przed infekcjami pneumokokowymi dla mieszkańców powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia z grupy ryzyka w ramach szczepień finansowanych ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia.
Mhm.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszam, zachęcam, szczepmy się, dbajmy o siebie.
Mhm. Na zakończenie jeszcze przypomnę, że y, warto skorzystać też ze strony internetowej Przycho- Miejskiej Przychodni Zdrowia w Barczewie, bo taka jest, może niewielu z Państwa wie, ale wystarczy po prostu w wyszukiwarkę wpisać Miejska Przychodnia Zdrowia w Barczewie i tam też wszystkie informacje, zawsze ogłoszenia, łącznie z godzinami pracy poszczególnych lekarzy i z telefonami, wszystko jest.
Tak, tak, tak. Zachęcamy. Takie informacje, jak tylko są jakieś nowe programy, w, w których bierzemy udział, to te informacje również zamieszczamy na naszej stronie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była pani Anita Karnacewicz, dyrektor Miejskiej Przychodni Zdrowia w Barczewie. No i życzymy dużo zdrowia, wszystkiego dobrego i trzymamy kciuki za przyszłość.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Radio Warmia Barczewo.